Waldku, czy zdarzyło ci się bronić kiedyś jakiejś technologii bądź podtrzymywać ją przy życiu?
Jakiejś mitologii bronić? Mm.
Mitologii, technologii.
A, technologii bronić. E, długo, długo bardzo lubiłem gry we Flashu, więc się modliłem, żeby się nie skończyły nigdy.
I się skończyły.
I się skończyły, tak.
A wiesz, czemu się pytam o to?
A nie, nie, nie mam pojęcia.
Bo dzisiaj będziemy rozmawiać z takim gościem, który bardzo prężnie działa w tym, żeby technologia, którą promuje, utrzymała się jak najdłużej na rynku.
To może przywitajmy naszego gościa. Cześć Janusz.
Cześć, cześć Wojtek, cześć Waldek.
Cześć.
Cześć. A za chwilę sobie przedstawimy Janusza dokładniej, ale najpierw nasza plansza. A naszym gościem dzisiaj jest Janusz Mordarski, niezależny doradca technologiczny, programistyczny,
Konsultant.
konsultant. E, Janusz, e, czy mógłbyś nam trochę powiedzieć, jak wyglądała twoja historia i droga do miejsca, w którym się znalazłeś, czyli tej One, One Man Army?
<laughs> Dokładnie. Um, pewnie jak wiele osób w tej branży, ja zaczynałem w takiej webowej z P H P i um, to jest bardzo często taka pierwsza technologia, którą gdzieś się nabywa bądź uczy, czy to na szkole, na uczelni, czy w firmie pierwszej. Um, potem dość szybko przeszedłem do Pythona. Było to trochę podyktowane też grupą, z jaką współpracowałem na uniwersytecie, a Python jest bardzo popularny na uniwersytetach, szczególnie w kwestii data science <clears throat> czy jakichś analiz. Um, I moja historia dojścia do Rubiego wygląda tak, że w pewnym momencie po prostu przeszedłem z Pythona na Rubiego, co było bardzo płynnym przejściem. Zostałem namówiony przez znajomych. Tworzyliśmy akurat wtedy taki mały startup i od, no to było w okolicach dwa tysiące dziewiątego roku i właściwie od tamtej pory praktycznie pracuję ekskluzywnie tylko z Rubim jako technologią, czasami również z Pythonem.
Co cię skusiło?
To jest ciekawa anegdota i myślę, że warto o tym wspomnieć, bo to najpierw skusiło moich znajomych. To była taka firma z Niemiec, integrator systemów różnego typu i tam najpierw znajomi przeprowadzili pewien eksperyment, znaczy ktoś budował większą aplikację, chyba nawet w Perlu, i stwierdzili, że jeśli odtworzą to samo w dwa tygodnie z użyciem Rubiego, to przeskakują na Rubiego w całej firmie. I potem ja się o tym dowiedziałem i również kolega po prostu zrobił mi małe wprowadzenie, co mogę zrobić lepiej, szybciej, jakie są zalety i dosłownie po kilku tygodniach już byłem sprzedany.
Już byłeś kupiony.
Kupiony, tak.
Tak, więc to, to po prostu trzeba zobaczyć. Jeśli zobaczymy, jak działa to w praktyce, jak dużo czasu można sobie zaoszczędzić przede wszystkim, bo Ruby to jest bardzo ekspresyjny, jak to się mówi, język, czyli tworzymy dużo z użyciem małej ilości linii kodu. Po, po tym, jak to, jak ktoś pierwszy raz się z tym zetknie, to raczej już zostaje.
Jak się czułeś, kiedy zmieniałeś technologię, na której stoi Półneta, czyli P H P, technologię, która jest bardzo popularna, czyli Python, są nawet gry oparte na Pythonie, na coś, co można powiedzieć jest trochę no, alternatywne.
No wreszcie miałem więcej czasu, bo okazało się, że zamiast powtarzać, pisać dużo linii kodu, ja po prostu mogę napisać mało i więcej zastanowić się nad tym, jak ten kod będzie działał. Jak, czyli po prostu Ruby nam bardzo dużo oszczędza czasu, jest to w pewnym sensie ulga i radość z samej pracy, tak jak to chyba też twórca Rubiego określił, także Matz Ruby jest stworzony do tego, żeby przywrócić radość programistom. Więc szczęście jest takim odczuciem ogólnym.
I tą radością chyba lubisz się dzielić z innymi, ponieważ często występujesz na meetupach. Dlaczego zdecydowałeś się właśnie występować na takich meetupach? Co, co spowodowało, jakie emocje z tym są związane?
Znaczy tak szczerze to na pewno jednym z pierwszych kroków, dlaczego ludzie występują w meetupach, jest jakaś chęć też zaprezentowania swoich umiejętności. To też robimy często na konferencjach. Czyli z jednej strony to myślę, że każdego to dotyczy, ktoś chciałby pokazać coś ciekawego, co zrobił, w pewnym sensie promować swoją działalność. Natomiast z drugiej strony zauważyłem, że żeby istniała, żeby, no właśnie tak jak to wspomnieliście na początku, żeby technologia mogła dalej istnieć na rynku, trzeba ją cały czas podtrzymywać przy życiu i trzeba o społeczność dbać i też, wiesz, kiedyś ja przychodziłem jako słuchacz na takie meetupy i byłem pod wrażeniem tego, co prezentowali inni, a w pewnym momencie dochodzimy do takiej sytuacji, kiedy samemu trzeba zacząć dbać o środowisko i dzielić się swoim doświadczeniem. Bo jest jeszcze jeden taki ekonomiczny czynnik i to jest ciekawostka, o której chciałem powiedzieć. Jest to związane z pracą dla jednego z klientów z Niemiec, dla takiej dużej firmy, to jest chyba największy w Europie, tak zwany Ruby Shop Xing kropka com. I um, oni kiedyś rozważali inwestycje w kilku miastach w Europie. Jednym z pytań, nawet nie tylko oni, jeszcze druga firma, z którą później współpracowałem też z Niemiec, zadano mi pytanie, jak wygląda lokalna społeczność programistów Ruby w Krakowie, jeśli Firma głównie opiera się na technologii Ruby. I to był dość istotny czynnik, jak powiedziałem um, osobom decyzyjnym w jednej czy w drugiej firmie, że my mamy na meetupie pięćdziesiąt czy czasem sto osób. To otwarli szeroko oczy i to był jeden z głównych argumentów, dlaczego właściwie należałoby wejść w takie środowisko, do takiego miasta, bo daje nam to raz, że dużą pulę potencjalnych kandydatów do współpracy. Poza tym, jeśli ktoś wybiera się na meetup, to już znaczy, że już naprawdę interesuje się tą technologią.
No albo jest głodny.
E, oczywiście, a zdarzyło mi się przyjść kiedyś na meetup po pizzę i piwo, <laughs> ale to już <laughs> zostawmy jako dygresję. E, nie, ale można zdrowo sobie tak zdroworozsądkowo założyć, że jednak e, zainteresowanie w danym miejscu jakąś technologią jest większe i na pewno wartość dla firmy będzie większa. Więc to jest taki trzeci czynnik. E, znaczy, dla, dlatego myślę, że warto dalej brać, pro, promować takie meetupy, brać w nich udział, prezentować. Po prostu przyciągamy też atrakcyjnych klientów.
To kiedy podejmowałeś zmianę, że chcesz zmienić właśnie technologię, to nie myślałeś, żeby zostać w tamtej technologii i też ją tak wspierać, jak teraz wspierasz Ruby?
Nie, to było, znaczy po pierwsze to było jeszcze dość wcześnie na etapie zawodowego rozwoju, a dwa, to naprawdę widać zalety Rubiego. Tutaj się, tego się nie da jakoś oszukać, nie próbować, nie zauważać. Przejście na tą technologię na pewno po prostu jest pełne samych korzyści.
Czyli innymi słowy po prostu potrzebowałeś mieć jakąś wartość, której będziesz bronił.
No, można tak. Można tak powiedzieć. No było to też podyktowane tym, że otrzymałem naprawdę też bardzo racjonalne argumenty, dlaczego to robić, dlaczego wziąć w tym udział i była to też decyzja zespołu, ale szczerze mówiąc było to bardzo proste.
I teraz muszę stanąć trochę w kontrze do tego, co mówisz, bo mm, mówisz, że Ruby jest dość fajnym językiem, który właśnie pozwala zaoszczędzić dużo czasu, a ja jako osoba, która pracuje w JavaScriptie, uważam, że JavaScript pozwala dużo czasu zaoszczędzić i można fajnie programować tak naprawdę wszystko od mm, programowania telewizorów po zegarki i smartwatche, po zwykłe strony internetowe. I teraz yy, czy Ruby nadaje się tak samo dobrze do startupów jak JavaScript?
No ja powiedziałbym, że nawet nadaje się lepiej, ponieważ e, cały backend właściwie budujemy. Startup zaczyna się zawsze od jakiejś logiki. Znaczy, okej, są dwa podejścia, tak zwane fake it till you make it, czyli najpierw robimy um, stronę marketingową, landing page, e, kwestie wizualne, a potem dobudowuje się logikę. Można też zacząć od e, prostej wizualnie, prostego aplikacji czy produktu, a oprzeć główną działalność na początku na zbudowaniu jakiejś logiki biznesowej, która faktycznie będzie rozwiązywać problemy. I tutaj myślę, że Ruby ma dużą przewagę, a nie ukrywam, że głównie ze względu na Active Record i cały, cały ekosystem tak zwanych gemów, które rozwiązują pewne problemy po stronie backendu w bardzo wygodny sposób. Podejrzewam, że JavaScript obecnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku też posiada różne <laughs> bogate pakiety do pracy z bazami danych, bodajże Prisma bądź coś podobnego. Natomiast przez wiele, wiele lat Active Record praktycznie nie miał konkurencji w tej kwestii i tutaj naprawdę praca z bazami danych czy źródłami danych jest bardzo prosta i bardzo szybka. Więc myślę, że jednak dla startupu bardziej zorientowanego na przetwarzaniu jakichś danych, informacji czy jakichś procesach biznesowych jest Ruby lepszym wyborem. Natomiast w przypadku, kiedy dana firma musi szybko zaistnieć w bardzo atrakcyjny wizualnie sposób, jakoś zyskać coś marketingowo, to myślę, że JavaScript mógłby być też tutaj lepszym wyborem w takim układzie. To wszystko zależy.
No jak z, ze wszystkimi tematami związanymi z technologiami, to, to wszystko zależy, ale muszę ci zadać też jedno pytanie, które tak teraz baz, e, pasuje do tego, co się dzieje na świecie. E, A I i machine learning. Czy Ruby się do tego nadaje?
No to też myślę, że troszkę obala taki mit Pythona jako głównego języka czy zestawu narzędzi dla analityków, dla tak zwanych data scientists. Do tej pory Python dominował, głównie ze względu na grupę takich bibliotek, które posiada już tam od dziesięciu chyba czy kilkunastu lat. Natomiast w ostatnich latach, ja dobrze pamiętam, firma Instacart to mocno sponsorowała, stworzono cały szereg bibliotek poświęconych machine learningowi, data science, analityce. I o ile dobrze pamiętam, nawet w jednym roku opublikowano chyba szesnaście takich bibliotek rozwiązujących różne problemy i to są naprawdę dojrzałe rozwiązania, które są używane gdzieś na produkcji, także Ruby jak najbardziej się nadaje do, również jeśli startup potrzebuje technologii data science, engineering czy machine learning.
A czy jest coś takiego w Ruby, co byś powiedział, że nie, tego się nie da zrobić?
No, Ruby jest to język interpretowany. Jeśli naprawdę musimy zbudować jakiś system A P I, który jest ekstremalnie wydajny i potrzebuje kodu maszynowego, to tutaj No, będą lepsze na pewno rozwiązania. Już sam Golang jest kilkukrotnie czy kilkunastokrotnie szybszy. Ruby oczywiście pozwala na kompilację tak zwanych natywnych rozszerzeń do kodu maszynowego, ale to nie to samo. Czyli jeśli naprawdę wydajność po prostu jest tutaj absolutnie konieczna, to może też mieć przełożenie na, nie wiem, produkcję gier, coś podobnego. No to, to takich rzeczy pewnie w Rubim lepiej nie tworzyć.
To podobnie jak w JavaScriptie, w JavaScriptie też można się dostać do WebAssembly, ale to jednak nie jest to samo, jakbyśmy mogli coś zrobić w C plus plusie na przykład.
Tak, znaczy JavaScript i tak ma ciekawą przewagę przez to, że jeśli korzystamy bodajże z tego silnika, na przykład kiedy jest tak naprawdę Node kropka J S, tam sporo kodu chyba i tak się kompiluje do kodu maszynowego, więc to dla takich prostych A P I, które muszą coś odebrać od klienta i wysłać <clears throat> bez zaawansowanej logiki biznesowej, to, to, to naprawdę też ma dużą wydajnościową przewagę.
Ja na przykład nie jestem rubistą, ale bardzo mnie ciekawi, Janusz, jak wygląda sprawa rozwoju samego języka, czy też jego frameworków. No bo wspominałeś o P H P, nie? Z P H P trochę ludzie darli łacha, że to jest jakiś tam e, archaizm totalny i generalnie no beka z typa. E, a jak wygląda to z Ruby?
Um, Ruby cały czas się rozwija i tak naprawdę framework Ruby on Rails. Ja właściwie określiłbym siebie jako osobę, która programuje w Ruby on Rails, nie w Ruby. Moja, moja praca z samym Rubim to może jest tylko kilka procent, a solidne kilkadziesiąt to jest po prostu Rails. Co roku dostajemy nowe feature'y. Ruby sam ma ostatnio nawet ten kompilator Just in Time i, i wiele jeszcze innych udogodnień. Więc Ruby się cały czas rozwija. Z P H P to nie ma co tak drzeć łacha, jak mówisz, bo tutaj bardziej chodzi o to, że P H P to jest takim entry level technologią, to jest coś, co, co ludzie biorą na początek i takie osoby no, po prostu z definicji nie mają szerokiej wiedzy i doświadczenia, więc produkty, które są tworzone z użyciem P H P naturalnie <laughs> też nie są najwyższych lotów, ale tutaj nikogo nie należy jakby wytykać palcem ani technologii, ani frameworka, czy ludzi, po prostu to jest
No ale P H P umiera od czasu, kiedy ja skończyłem już połowę swojego życia i on ta cały czas umiera i nie chce umrzeć. No.
Tak, cały czas umiera, jednak jest świetnym wyborem na początek, bo nie trzeba nic instalować na serwerze, mamy po prostu Apache z rozszerzeniem P H P czy Nginx i, i, i można działać i, i, i to właściwie cała kwestia deploymentu. Więc P H P ma swoje miejsce w technologii i pewnie długo jeszcze będzie miał, myślę. Tutaj można od razu wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy. Ja myślę, że Ruby nie jest najlepszym językiem na początek, nie jest też dobrym pierwszym językiem, którego mielibyśmy się nauczyć.
To, to a propos P H P, którego można łatwo przyswoić, bo Ruby pozwala wiele, pozwala problemy rozwiązać na bardzo wiele sposobów, a to nie jest dobre na początek. Dla osób, które zaczynają swoją przygodę z technologią, lepiej, jeśli mamy jakieś jedno rozwiązanie, przepis na jakiś problem. Tutaj na przykład Python wydaje się właśnie lepszy, czy gdzie Python jest bardziej takim, rozwiązania są bardziej dosłowne, trzeba troszkę więcej napisać w konkretny sposób, czy w Javie. W Ruby mamy tyle swobody, że na początku może to być przytłaczające.
Okej, to w takim razie jak znaleźć rubistę?
E, jak znaleźć rubistę? No, należy, należałoby przede wszystkim go e, zainteresować ciekawym projektem. I, e, <laughs> bo to jest tak, że
No to jest najtrudniejsza rzecz, zainteresować się ciekawym projektem.
rubiści, Rubiści to są ludzie często doświadczeni, którzy już wiele, wiele aplikacji stworzyli i raczej jak większość osób, które są w branży doświadczone, mają przeszło ileś lat po prostu już obecności pracy przy projektach, szukają atrakcyjnych aplikacji i też nie ukrywam dobrze płatnych, więc na pewno, żeby znaleźć rubistę, to tutaj trzeba <laughs> dobrze konkurować ofertą i też zaoferować po prostu ciekawy projekt.
To ja mam teraz tezę i ją zbombardujcie, jeżeli będzie nieprawidłowa. Teza. Programista Ruby można założyć, że jest bardziej doświadczonym programistą, że będzie lepszym programistą z powodu tego, że się właśnie nie wybiera Ruby jako pierwszy język, tylko raczej jest to jakiś język z kolei, więc mamy doświadczenie takiego szerokiego spektrum programowania?
Myślę, że tak. Przez to, że jakby automatycznie mamy pewną selekcję tutaj już na początku zrobioną. Ruby nie będzie tym pierwszym językiem, więc sama, samo zaznajomienie się z językiem, w ogóle dowiedzenie się o tym, że jest coś takiego, już sprawia, że rozmawiamy prawdopodobnie z kandydatem, który ma troszkę większe doświadczenie i potrafi tutaj tą selekcję technologii dokonać. Więc myślę, że jest to powiązane na pewno.
Okej. A mam jeszcze jedno pytanie, Janusz. No bo ty zaczynałeś od P H P, potem szedłeś w Pythona i dopiero potem w Ruby. Czy w takim razie takim easy sposobem nie jest znalezienie jakiegoś backend dewelopera i przekabacenie go?
No to jest, to jest na pewno jeden ze sposobów, żeby zwalczyć ten problem z dostępnością, to znaczy możemy zaprosić do współpracy zaawansowanych osoby, które jakoś spełniają nasze kryteria, czy są obiecującymi kandydatami i niekoniecznie znają Rubiego, natomiast po prostu zainteresować ich tą technologią.
Każdy, no właśnie, ponieważ Ruby nie, nie jest z reguły tym pierwszym językiem, to każdy kiedyś tą zmianę dokonał i można zakładać, że jeśli nawet ktoś ma dziesięć lat doświadczenia w Javie czy w Pythonie, powinien być zainteresowany przejściem na Rubiego takim. Czyli trzeba po prostu przekabacić pewne osoby, ogólnie zaprosić wartościowych zawodników do drużyny i po prostu do, do, jakby zainteresować ich technologią i wdrożyć ich w ten nowy język. Na pewno to się sukcesem zakończy.
To ja teraz zagram kartą od drugiej strony. Miałem ostatnio taką sytuację, przyszedł do mnie znajomy, który w ogóle nie jest związany z I T i mówi: Wojtek, słuchaj, e, ja muszę się, muszę się nauczyć programowania, bo w tej branży to jest dobry biznes i muszę zmienić branżę.
Wiadomo.
No ja mówię, no dobra, no to co, zaczniemy od JavaScriptu i się tego nauczysz i będziesz robił kasę. A przy okazji będziesz miał do tego fajny język, z którym możesz decydować, co potem chcesz robić. Możesz być backendowcem, możesz być frontendowcem, możesz być mobilkowcem. <laughs> Tak naprawdę możesz robić, co chcesz. No i zacząłem go uczyć JavaScriptu, no i jakoś to tam poszło. A czy odważyłbyś się kogoś wprowadzić na takie świeże wody w programowaniu, zaczynając od Ruby?
Myślę, że to też jest niezły pomysł, tylko trzeba to zrobić ostrożnie, czyli jeśli miałbym kogoś zupełnie wprowadzać w ogóle w programowanie, to ja wspomniałem o tych różnych sposobach na rozwiązanie tego samego problemu. O tym trzeba pamiętać, żeby przede wszystkim pokazać dobre praktyki i najlepiej to je, za każdym razem spróbować zasugerować jakiś jeden sposób, tak żeby dać takiej osobie taką szczęśliwą happy path, tak, ścieżkę wejścia w jakiś język i pokazać od razu. No tutaj z Rails mamy, szczególnie z tym frameworkiem mamy tutaj jakby ten komfort, że sam framework już implementuje w pewnym sensie najlepsze webowe praktyki, więc jeśli ktoś nauczy się Ruby on Rails i będzie tworzył aplikację, jak to się mówi, the Railway, to, to powinno, yy, znaczy powinien od razu nauczyć się pracy z Rubim i z Rails w ten właściwy sposób.
Kiedy rozmawialiśmy, żeby się przygotować do tego podcastu, to padło takie stwierdzenie, że taki żart chyba, kiedy się przygotowywaliśmy, że trzeba tak jak w Age of Empires dwa zrobić wolololo na programiście, żeby go przegabadzić na to Ruby. A skoro już o tym temacie mowa, no to wiemy, Janusz, że masz za sobą przeszłość gierkową i że w te Age of Empires grałeś. Jakie gry jeszcze były dla ciebie w takim razie bliskie? Albo w co grasz teraz?
A <laughs> na pewno tak zwane strzelanki to jest może coś, co z racji, szczególnie w późniejszym czasie dostępności czasu, ograniczonej dostępności czasu jest zawsze dobrą opcją, bo tam to, to, to nie są długie, rozwleczone gry, które, gdzie fabuła, jak nie wiem, Wiedźmin bądź jakieś inne R P G, gdzie można grać miesiącami.
Więc e, strzelanki, sam zresztą interesuję się strzelectwem sportowym, więc jakoś tak to wszystko jest <laughs> powiązane. Um, ale Age of Empires to jest gra nieśmiertelna. Nie wiem, powstała chyba w dziewięćdziesiątym ósmym, siódmym roku i Microsoft zrobił naprawdę do, dobrą decyzję podjęto o kontynuacji, bo tak naprawdę mamy dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dwadzieścia pięć lat minęło, a gra jest dalej popularna i pojawiają się nowe wersje. Ale tak jak no, wspomniałeś, tam najlepsze jednostki można było przeciągnąć od przeciwnika poprzez Wolololo i jest to też oczywiście metoda na przyciągnięcie dobrych programistów do środowiska Rubiego.
Ciężko się jej oprzeć.
Tak.
Robiłeś kiedyś taką armię z samych wolololo? Z samych priestów?
Nie, nie, nie. Ja, ja, ja byłem fanem ciężkiej kawalerii i oblężeń.
Mnie zawsze bawiło, że na statek mieści się dziesięciu łuczników, ale albo dziesięć słoni, to jest oczywiste, i że mury obronne mają mniej H P niż brama, więc róbmy mur z bram. To też bardzo dobra była e, taktyka.
Gdzieś mi ten protip umknął. A niedawno dodano cywil-, jako cywilizację Polaków, to jest też ciekawe, można posłuchać języka.
To jest ciekawa cywilizacja Polaków. <laughs> Jesteśmy jej członkami. Tak, jest ciekawa.
Tak, jest tam dostęp do bardzo taniej kawalerii, dużo tanio, tak jak lubimy. Można zbudować
Co jest, co jest lepsze? Ten Age of Empires, co został wydany rok, może dwa lata temu, Age of Empires cztery bodajże, czy remaster jedynki?
szczerze, <laughs> remaster jedynki, dwójki, dwójki szczególnie. Czwórka próbowała przejąć chyba troszkę graczy ze środowiska, którzy grali w dwójkę, bo to dalej temat średniowiecza, ale moim zdaniem nie wyszło, tego się nie da podrobić i spróbowano to zrobić w trzech wymiarach, ale to już nie to samo. Nie ten klimat, nie ten gameplay.
No nie wszystko się sprawdza w trzech wymiarach.
Muszę jeszcze, Andrzej, poruszyć jeden temat. Przepraszam, powiedziałem Andrzej, a to dlatego, że w głowie mam już Andrzeja Juskowiaka, <laughs> do którego jesteś nieco podobny, a nagrywamy to dzień po no, wielkim meczu Lecha Poznań, a teraz trochę sprzedajemy, z jakim wyprzedzeniem to nagrywamy. Ale y, mimo tej fizycznej zbieżności z Andrzejem Juskowiakiem, znanym polskim napastnikiem, masz jeszcze z nim coś wspólnego, mianowicie też grasz w ataku.
No tak, jestem takim typowym samolubnym napastnikiem, na którego wszyscy krzyczą, czemu nie podaję, ale taka rola. E, tak, gram w piłkę nożną jeszcze dość, no nie wiem czy dużo w tym wieku, ale dwa razy w tygodniu.
I e, lubię strzelać bramki.
Nie no, dwa razy w tygodniu w dwudziestym pierwszym wieku to dużo grania w piłkę. <laughs> Spokojnie. Um,
Czyli jest laga do Janusza.
Dokładnie, tak to czasem wygląda. I przewrotka.
czy można powiedzieć, że jesteś przyspawany do linii pola karnego? Tak jak... Nie, to było do linii spalonego, tak? Chyba był Filippo Inzaghi.
Do pola. Nie, nie, ja, ja lubię akurat biegać. Jestem takim bardziej typem jak ten stary. Zresztą mi, mi imponował taki ten poprzedni Ronaldo, ten fenomen, ten z Brazylii. Ja preferuję taki styl gry.
Luis Nazario de Lima? Słynny, prawdziwy Ronaldo?
Chyba tak. To chyba było pewne. Zwany również Barylionem, bo troszkę się w ostatnich latach przytyło.
Troszkę tak, ale fryzurę miał nie do pobicia.
Tak, z tym daszkiem.
Tak.
Ty, ty, ty teraz mi przyszło do głowy jeszcze jedna rzecz, panowie, bo w sumie was coś łączy. I ja wiem, ja wam współczuję, to nie jest łatwe życie. <laughs> Waldek już chyba wie, o czym powiem. Ale życie pod presją P M A nie tylko w pracy, ale i w domu, to chyba nie jest łatwe życie.
Zależy, jak na to patrzeć, bo trudno się uwolnić od tematów związanych z pracą. Tak naprawdę po pracy dalej rozmawiamy o tym, co zrobili deweloperzy, czemu klient zrobił tak, ale możemy sobie, wiesz, też pomagać nawzajem. To jest, są, no minusy może wiążą się z tym, że praca jest częstym tematem w domu. Natomiast do plusów zaliczyłbym to, że ponieważ mamy trochę komplementarne w tej branży funkcje, to możemy sobie nawzajem w wielu kwestiach pomagać, więc jest to też ogólnie myślę, że jest to dobre.
No ja...
Czyli nie masz na lodówce tablicy to do, in progress i done.
Kiedyś chyba, wiesz, to, to zabawne, ale chyba kiedyś Kanbana próbowaliśmy wdrażać w domu, ale nie wyszło.
Najgorzej chyba jak żona czy, czy dziewczyna robi ci code review tego, co zrobiłaś. To jest zawsze najtrudniejsze.
Test białej rękawiczki.
Mm. Ja zawsze odpadam na tym niestety. Jest dużo zastrzeżeń. A dlaczego? No bo Janusz, moja dziewczyna również jest, jest P M-ką. Ja w poprzednim odcinku byłem taki, o, cocky tam, że cocky speech robiłem, że no tam nie lubię, nie lubię. A potem sobie zacząłem się zastanawiać, że kurde, wsiąkłbym jak kamfora, nie? Gdyby nie było <laughs> tej roli P M-skiej w Zuzi nade mną. No bo jednak ona gdzieś ma te predyspozycje i dużo rzeczy ogarnia. Czy u ciebie też tak jest, że gdzieś żona z ciebie ściąga czasem taką pracę związaną z planowaniem rzeczy?
Mm, nie, myślę, że nie mamy takich sytuacji.
No to co, żeby pozostać w dobrym tonie, pozdrawiamy żony i dziewczyny i zbliżamy się do końca.
Tak, też pozdrawiam.
Zuziu, pozdrawiam ciebie, papa.
To ja pozdrawiam Gosię.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Gosię, pozdrawiamy Zuzię i Patrycję.
I Patrycję pozdrawiamy serdecznie. I bo to zawsze w dobrym tonie jest podziękować y, dziewczynom, żonom, że y, takie osoby, takie postacie szumnie nazwanymi ludźmi postanowiły się przygarnąć, postanowiły przygarnąć jak my. Także dziękujemy. Pod butem jest, pod pantoflem jest wygodnie. <laughs>
Ponoć za każdym wielkim mężczyzną stoi wielka kobieta, więc
Tak, oby nie była y, jakichś gigantycznych rozmiarów, no bo to wtedy pe- pewien strach i lęk.
no to ode mnie to by musiała być dużo większa, <laughs> naprawdę.
Dobra, dziękujemy. Zbliżamy się do końca. Dziękujemy ci, Janusz, za bardzo merytoryczną dyskusję.
Dzięki również. Przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Strzałencja, hej.
I do zobaczenia. Hej!